Cześć, dzisiaj omówimy temat gospodarka w epoce kolonialnej. A więc jeśli chodzi o handel kolonialny, to jedyne połączenie ze wschodem zastąpiono drogami morskimi wiodącymi przez Atlantyk i Ocean Indyjski. Handel dalekomorski, a właściwie jego rozwój, przyczynił się do utraty znaczenia włoskich republik. Mowa tu o Wenecji i Genui. Państwa takie jak Hiszpania i Portugalia zaczęły odgrywać ważniejszą rolę, a pozostałe państwa miały mniejszy dostęp do cennych towarów. W drugiej połowie XVI wieku państwa takie jak Francja, Anglia i Holandia zaczęły rywalizowanie o zyski z wymianą handlową z Ameryką. Na początku zajmowali się tylko korsarstwem i za zgodą władców tych państw korsarze napadali na hiszpańskie statki przewożące towar do Europy. Po jakimś czasie państwa powiększyły swoje fakty i rozpoczęły floty i rozpoczęły kolonizację nowo odkrytych terytoriów. Jak widzimy tutaj na obrazku jest paru korsarzy. Oni przeważnie byli typowymi prostakami, którzy mieli tylko na celu wykonywaniu rozkazów. No więc teraz zaczniemy mówić o kampaniach handlowych. Kompaniach handlowych zostały założone na początku XVIII wieku, tak zwane wielkie spółki kupieckie. Była to holenderska i brytyjska kompania wschodnioindyjska, która przez ponad 200 lat kontrolowały handel z Indiami i państwami Dalekiego Wschodu. Po prostu dzięki ich zezwoleniu mogli przenosić towary, takie jak pieprz, kakao, kawa, chińska porcelana oraz bawełnę i jedwabne tkaniny. Największe takie kompanie posiadały swoją armię, a nawet faktorie, które zakładano w Azji i Afryce. Mogły wypowiadać wojnę w imię swoich krajów. No więc przechodzimy dalej. <clears throat> Jak widzicie na zdjęciu, jest to mieszczanin holenderski, który no, po prostu charakteryzował się jego ubiór surowością, prostotą i dostojeństwem. To był ubiór z XVII wieku.
Dobra, to teraz omówimy nową formę produkcji. A więc wzrosło zapotrzebowanie na produkty wytwarzane w europejskich warsztatach, natomiast produkty sprowadzane z kolonii były tańsze i lepsze jakościowo od tych europejskich. Kupcy i najbogatsi rzemieślnicy chcieli na tym jak najwięcej zarobić, a więc starali się zwiększyć wydajność i zmniejszyć koszty ich wyrabiania. Do tego potrzebowali biedniejszych rzemieślników bądź chłopów, którzy byli gotowi to zrobić za niską stawkę. Dopiero z części powstających w różnych miejscach składano taki gotowy towar, który potem sprzedawano i zarabiano więcej pieniędzy. Jest to praca nakładnicza. Kiedy zmieniono sposoby produkcji, mniejsze warsztaty zaczęły być zastępowane na duże placówki bogatych właścicieli. Nazwane były one manufakturą. W słowach łacińskich oznacza to były manu i factus, czyli zrobiony ręcznie. Wyspecjalizowani pracownicy zajmowali się przygotowaniem poszczególnych produktów. Byli to przeważnie biedni rzemieślnicy, którzy musieli to robić za niskie pieniądze, bo nie chcieli się stawiać, nie mieli po prostu nawet jak się postawić, bo by przegrali. No więc rzemieślnicy zaczęli wytwarzać produkty na wielkie zamówienia, ponieważ nagle wzrosło zapotrzebowanie, zaczęli na tym zarabiać coraz większe pieniądze, głównie to byli europejscy handlarze. <clears throat> Te zmiany doprowadziły do nowego systemu gospodarczego, kapitalizmu. Produkcja, która jak widzicie na zdjęciu była tańsza, szybsza i efektywniejsza. Tutaj mamy ją zamieszczoną. Było to po prostu parę osób, które wytwarzało ręcznie produkty. No i zmiany na wsi. Wzrosło zapotrzebowanie wełny, a więc na Wyspach Brytyjskich zwiększono hodowlę owiec, aby potem uzyskiwać z nich wełnę. Bogaci właściciele ziemscy zaczęli zabierać pola, wsi lub jakieś tam większe no, grupy chłopów, którzy mieli jakąś ziemię. Zaczęli po prostu ją zabierać i to po prostu ogradzać, gdzie tam zaczęli hodować owce, a że nie potrzebowali do tego dużo osób, to większość traciła po prostu sposób utrzymania, no i musieli uciekać do jakichś miast bądź do jakichś miejsc, gdzie potem mogli dołączyć do nowej kolonizacji bądź zasilić flotę lub armię brytyjską. W XVII wieku gospodarka się znacznie zmieniła. Otóż koloniści nie mogli zakładać warsztatów ani wymieniać swoich produktów w poszczególnych rejonach, co sprawiło, że Europejczycy mogli więcej zarobić, natomiast ci koloniści tracili pieniądze i no, nie mieli jak żyć. Po prostu głód zaczął im doskwierać. Ponadto musieli jeszcze kupować jakieś produkty od Europejczyków, na które nie mieli przeważnie pieniędzy. Średniowieczni kupcowie musieli zbierać ze sobą zawsze jakieś pieniądze, które no, przeważnie były łatwe do zrabowania, gdy taki kupiec się gdzieś przenosił. Był łatwy do napadnięcia, więc zaczęli wymyślać nową formę zakupów. To wpłynęło na to, że po prostu nie mogli zostać napadnięci, bo to był taki podpis na karcie, która była odbierana w banku, mogli to wymieniać na pieniądze, mogli wymieniać na inne rzeczy. Zaczęło to po prostu zastępować dawny handel wymiany. Nazywało się to, przepraszam, włączę sobie mikrofon. Były to papiery wartościowe, inaczej weksle. Dziękuję. No i na tym skończymy dzisiejszy temat. Mam nadzieję, że się spodobało. I jeżeli będą nowe materiały, to zachęcam do ich oglądnięcia. Dziękuję, do widzenia.